Cześć, z tej strony Kacper Chojnacki, a dzisiaj zapraszam Was na wywiad. I to z gościem nie byle jakim, bowiem dziennikarzem Canal Plus, wcześniej redaktorem naczelnym Weszło, Mateuszem Rokuszewskim. Zapraszam do odsłuchania. Oprócz tego ten wywiad pojawi się również w formie tekstowej, tak więc jeżeli chcecie go sobie przeczytać, to wpadajcie na Magię Piłki, link macie w opisie. Aha, no bo właśnie, no to jest jednak przełom i też mówił Pan w wywiadzie, którego słuchałem dla Futbolowni, to było kilka miesięcy temu, bodajże w kwietniu był ten wywiad, że głośno było bardzo o tym Pana ruchu do Canal Plus, że tak powiem, tym transferze na scenie dziennikarskiej. No i też myślę, że główna różnica pomiędzy Canal Plus a Weszło to jest może poziom, ilość tej merytoryki, bo no jednak Liga Minus to jest wręcz kultowy program na Weszło, no i to jest takie zmieszanie merytoryki z takim specyficznym poczuciem humoru i czasem nawet wbijaniem szpileczek. Dlatego jestem też ciekawy, czy wyczuwalna była ta przepaść pomiędzy Canal Plus a Weszło. Czy jak Pan przyszedł do Canal Plusu i miał tam Pan powiedzmy te pierwsze 2 tygodnie, może 3, to poczuł Pan tą przepaść, że o kurczę, to jest już coś zupełnie innego, to jest inny poziom jakby dziennikarstwa. Było coś takiego, czy to nie wystąpiło?
Jeśli mam być z tobą zupełnie szczery, to nie poczułem czegoś takiego, gdyż przez pierwszy miesiąc w zasadzie prawie nic nie robiłem w Canal Plusie, tylko się przyglądałem, jak pracują inni. Dlatego jeśli doszło do jakiegoś szoku albo jakiegoś zaskoczenia, to doszło do niego trochę później, bo dopiero później, w zasadzie tak jak w lutym mało co robiłem, w marcu dopiero dostawałem pierwsze mecze do skomentowania, zacząłem występować w pierwszych programach, gdzieś tam udało się odpalić tego vloga, którego miałem już na Weszło, także te początki były takie bardzo, bardzo powolne i znaczy te początki już w Canal Plusie i miałem sporo czasu, żeby sobie to wszystko z boku poobserwować, więc takiego szoku nie było. Jeśli chodzi o to postrzeganie, to wydaje mi się, że dość łatwo popadamy w takie etykiety, w takie proste szufladki, że Liga Minus to jest beka z tej ekstraklasy, z drugiej strony jest Canal Plus, który ma być może kija gdzieś w wiadomej części ciała, nie będę może tutaj mówił dokładnie w której części ciała, ale za to jest merytoryczny w odróżnieniu od Weszło i od Ligi Minus. Moim zdaniem powinniśmy to wszystko troszeczkę mocniej wypośrodkować i ja mam takie przekonanie, że na Weszło jest bardzo wielu dziennikarzy, którzy są topowi, jeśli chodzi o wiedzę o Ekstraklasie, o merytorykę, tylko oni po prostu sprzedają to trochę inaczej i I na tym poziomie to się różni. Wydaje mi się, że wbrew pozorom tutaj tej przepaści nie ma, że w Canal Plusie też potrafimy, czy potrafią dziennikarze mówić o Ekstraklasie z takim większym luzem, z większym dystansem, a dziennikarze na Weszło z kolei, gdy jest taka potrzeba, no to też po prostu są uzbrojeni w dane, w analizy tego, co się wydarzyło, w liczby, w statystyki i spokojnie potrafią też zachować tę poważniejszą twarz. Także ja żadnego szoku nie przeżyłem, ale tak jak ci powiedziałem wcześniej, wynikało to poniekąd z tego, że na początku gdzieś tam byłem w garażu i czekałem na to, żeby w ogóle zaraz zacząć działać.
Dokładnie tak, pan wspomniał właśnie teraz o tym, że pan mało robił na początku, ale potem jak już pan zaczął robić, to odniosłem przynajmniej ja takie wrażenie, że więcej pan robił w tym kontencie, który trafiał do internetu niż dla widzów telewizyjnych, więc chciałbym zapytać, jeżeli oczywiście można to powiedzieć, bo też tego nie wiem, ale jak pan widzi swoją rolę w przyszłości w Canal Plus, bo no takie te pierwsze miesiące miałem wrażenie, że to jest takie wprowadzenie, żeby pan się wszystkiego właśnie nauczył w tej redakcji działania właśnie no w tak dużej i kultowej, można nawet powiedzieć, dla polskiego dziennikarstwa stacji, więc jaka będzie pana rola w Canal Plus? Czy pan będzie bardziej działał właśnie w internecie, czy w telewizji, bo tego jestem właściwie ciekawy. W tych pierwszych miesiącach mam wrażenie, i pan tutaj się chyba ze mną zgodzi, że głównie internet.
Znaczy to od początku tak było, że ja miałem łączyć ze sobą te dwie funkcje, bo no, odpaliliśmy, znaczy Canal Plus zdecydował się zbudować taką jednostkę, komórkę, taki dział, który będzie się zajmował też internetem, troszeczkę tworzeniem kontentu na YouTube'a, ale też do aplikacji Canal Plus i z tą myślą byłem sprowadzany, z tą myślą też, nie wiem, toczyły się negocjacje dotyczące mojego przejścia. Oprócz mnie w tej komórce, jednostce, dziale, jak to nazwiemy, jest kilka innych osób, między innymi Filip Kapica, plus ja dopiero w trakcie tych negocjacji postawiłem może nie taki warunek, ale wyszedłem z taką inicjatywą, że chciałbym też działać w tradycyjnym medium, jakim jest telewizja i przy Ekstraklasie właśnie od tej strony telewizyjnej ten mój postulat został zaakceptowany i też tam działam, bo nie wiem, bo komentuję mecze, bo występuję w Lidze Plus, ale to od początku tak było powiedziane, że jestem i tutaj, i tutaj. W zasadzie z czasem się wyklarowało to w ten sposób, że robię swój program na YouTubie.
Robię drugi swój program na YouTubie, już taki autorski, czyli tego vloga i w weekend pomagam coś przy meczach Ekstraklasy i to są zazwyczaj takie trzy główne moje aktywności w tygodniu. Do tego dochodzi zazwyczaj jakaś czwarta, która też wpada, bo jestem gościem w takim, a nie innym programie. Czasami jest to program bardziej telewizyjny, jak Wysoki Pressing, czasami internetowy, jak na przykład piłkarski Młyn, ale to nie jest tak, że tutaj coś mnie zaskoczyło, bo ja po prostu wiedziałem, że tak to będzie wyglądać. Canal Plus chciał postawić na dotarcie też do młodszych widzów, do trochę innych widzów, do widzów YouTube'owych i uznał, że łatwiej będzie im to zrobić, jeśli ja będę na pokładzie. Ja tę rolę zaakceptowałem, ta rola mi się podoba, bo no też sprawdziłem się w tej roli na Weszło.
I chyba można powiedzieć, że właściwie Canal Plusowi ten cel, żeby trafić do innej widowni i też zbudować ją sobie na tyle dużą na YouTubie się naprawdę spełnił, bo jak pamiętam te początki YouTube, Canal Plusa, jak chodzi o wchodzenie na YouTube'a takie teraz, co miało miejsce, to naprawdę ten kanał wygląda fajnie, jest dobrze prowadzony po prostu, jest dużo treści i myślę, że dla widza tego kanału nie ma nuda. Skoro już mówimy o internecie, to ostatnio jest taki trend.
To jeszcze dopowiem może, bo za ten kanał odpowiada Konrad Mazur przede wszystkim, który odegrał bardzo dużą rolę przy tworzeniu kanału Meczyków, także no to nie jest żadna niespodzianka, że on po prostu tak wygląda. To na pewno jesteśmy o tyle specyficznym kanałem, że pokazujemy skróty, pokazujemy gole, w sensie jest u nas do obejrzenia coś, czego nie ma u konkurencji. To z jednej strony jest duża, duża przewaga, ale też wiadomo, że no, te prawa sporo kosztują, Canal Plus sporo zainwestował w te prawa, no to siłą rzeczy staramy się ten atut jak najmocniej wykorzystywać. Jeśli chodzi o cały ten kanał, no to trzeba powiedzieć, że ta historia jest zdecydowanie dłuższa, bo Canal Plus tak naprawdę zaczął robić YouTube'a wtedy, kiedy tego YouTube'a piłkarskiego nie było w Polsce kompletnie. Zaczął wrzucać tam Turbokozaki, Ligę od kuchni i to sobie możesz nawet sprawdzić gdzieś tam w naszych archiwach, że no, to robiło naprawdę świetne wyświetlenia. Taki Turbokozak potrafił, nie wiem, 2 miliony wyświetleń zrobić spokojnie, gdzie no dzisiaj to jest w zasadzie coś bardzo trudnego do osiągnięcia w tej nowej erze YouTube'a Canal Plus. To w zasadzie chyba tylko odcinek serialu dokumentalnego z Szymonem Marciniakiem zrobił ponad milion wyświetleń, co jest oczywiście świetnym wynikiem. I tutaj chyba błędem Canal Plusa było to, że w pewnym momencie zaprzestał robić to, co tak świetnie rozpoczął, bo wydaje mi się, że gdyby Canal Plus zaczął robić tego YouTube'a na poważnie 5 lat temu, no to dzisiaj byłby spokojnie i zdecydowanie hegemonem na tym rynku.
Ale no to, że pojawiliśmy się i próbujemy to robić trochę później, nie oznacza, że jakiegoś tego swojego kawałka tortu nie możemy zdobyć. Wydaje mi się, że to powoli się robi, aczkolwiek nie ma co ukrywać, że powoli jest też pewien przesyt, jeśli chodzi o sportową publicystykę na YouTubie. Te liczby nie są już tak imponujące, jak były wcześniej i tutaj możemy sobie popatrzeć nawet, nie wiem, na produkcje stricte sportowe kanału sportowego, który zawsze będzie wyznacznikiem, który jest kanałem numer 1 w Polsce, ale one też już nie są tak świetne jak na początku. To się wiąże z tym, że ten rynek jest na swój sposób ograniczony i coraz więcej podmiotów próbuje coś od niego, coś z niego do siebie wyrwać.
Dokładnie tak. A skoro już mówimy o działaniu dziennikarzy w internecie, no to ostatnio tworzy się taki trend, że dziennikarze zakładają sobie TikToka. Sam takiego posiadam, odnajduję się w tych krótkich formatach. Poza tym na TikToku znajdziemy Mateusza Święcickiego, Filipa Kapicę, Tomasza Ćwiąkałę. To jest naprawdę już duże grono dziennikarzy i mam takie pytanie w związku z tym, ty już o tym mówiłeś, ale może coś od tamtego czasu się zmieniło. Czy ty siebie widzisz na TikToku? Czy masz jakiś taki pomysł na te krótkie formy? A jeśli tak, no to oczywiście jaki?
No wiesz, nie zdradzę ci, jaki mam, bo to by było bez sensu, pewnie byś mi ukradł. A tak serio, no muszę się za to wziąć w końcu. Ostatnio miałem trochę zawirowań, jeśli chodzi o moje życie i wcześniej też miałem bardzo dużo pracy związanej z tym, że no to była końcówka sezonu i się przyzwyczajałem, ale odkładam ten moment, ale ten moment jest nieunikniony i pewnie się to niebawem wydarzy.
A, no to jestem ciekawy naprawdę, bo te TikToki jednak wyglądają bardzo profesjonalnie i też mam wrażenie, że ludzie z takim zapleczem, z takim, nawet nie zapleczem, bo na przykład taki Mateusz Święcicki, no to jak sam mówi o sobie, bierze kamerę, po prostu bierze telefon, nagrywa. Ale osoby z takim zapleczem, z takim doświadczeniem, no to naprawdę potrafią te treści robić na bardzo, bardzo wysokim poziomie. A teraz może troszeczkę zmieńmy temat, no bo oczywiście oprócz występowania w programach i komentowania meczów, no to jeszcze kiedyś pisałeś artykuły nawet dosyć sporo. I tutaj takie trochę populistyczne, klasyczne pytanie do dziennikarza. Woli pan dziennikarstwo pisane czy mówione? I właściwie dlaczego? Bo to mnie ciekawi, bo sam, powiem szczerze, piszę, też nagrywam i szczerze ciężko mi jest się zdecydować. To jest, myślę, kwestia dnia, kwestia chwili.
No, kiedyś wydawało mi się, że zawsze będę pisał i będę robił tylko to i że generalnie wydawało mi się, że pisanie, a już w szczególności reportaż, to jest najwyższa forma dziennikarstwa bez podziału na to, czy mówimy o dziennikarstwie właśnie prasowym, czy telewizyjnym, czy radiowym, czy internetowym, czy jakimkolwiek innym, ale trochę zmieniłem zdanie, a nawet nie tyle ja zmieniłem, co czasy i to, w którym kierunku to poszło, wpłynęły na to, że to moje zdanie się zmieniło. Trochę współczuję dzisiaj dziennikarzom właśnie stricte piszącym, że mogą wykonać naprawdę kawał kapitalnej roboty, w którą zainwestują mnóstwo czasu, energii, swojego talentu i w zasadzie często ich dzieła, które nawet są bardzo dobre i po prostu są bardzo dobre, nie spotykają się z takim przyjęciem, z jakim powinny się spotkać. Troszeczkę przestały rezonować. Wydaje mi się, że poszliśmy bardzo mocno, jeśli chodzi o dziennikarstwo pisane, w newsy. One się oczywiście cały czas bronią, ale newsy to jest poletko, nie wiem, 5, może 7 dziennikarzy max w Polsce, a jeśli chodzi o dziennikarstwo pisane, no to przebijają się do szerszej świadomości głównie autorzy wybitni. Mamy kilku w Polsce takich autorów, w przypadku których niezależnie co napiszą, no to ja to po prostu przeczytam, bo są gwarancją jakości, ale no ich jest, nie wiem, pewnie na palcach u rąk możemy te osoby policzyć. Trochę jest dziennikarstwo pisane w defensywie i no nie ukrywam, że to był też jeden z powodów, dla których praca Weszło w roli redaktora naczelnego była dla mnie coraz trudniejsza, bo miałem takie wrażenie, że mogę wypruć żyły, zrobić wszystko, postarać się najmocniej jak tylko mogę, ale na końcu to nie daje takiego efektu, który byłby pożądany i który by mnie satysfakcjonował, bo tak naprawdę dzisiaj portale nie rywalizują ze sobą na to, kto ma lepszych dziennikarzy, kto ma lepsze artykuły, lepsze pomysły na teksty, lepiej te pomysły realizuje. Tak naprawdę rywalizują na to, kto ma lepszy dział techniczny, kto potrafi lepiej swój tekst wypozycjonować, bo te wszystkie kapitalne liczby, które robią portale, milionowe zasięgi, tworzą się tak naprawdę na tym, na pewnych sztuczkach, na stronie technicznej tego wszystkiego. Dzisiaj dziennikarstwo jest twoją wizytówką, służy do robienia PR-u, ale tak naprawdę nie generuje dziennikarstwo pisane takich liczb, przynajmniej mówię o tym ambitniejszym dziennikarstwie pisanym, które robiłyby jakąkolwiek różnicę na tym rynku. Także doceniam kapitalną robotę, którą zrobiły na przykład Meczyki, które od wielu lat pracowały nad tym, żeby stać jak najlepiej pod względem technicznym. Dzisiaj głupie hasło, które sobie wpiszesz w wyszukiwarkę Google, a związane jest z piłką nożną, prawdopodobnie przekieruje cię właśnie na stronę Meczyków. To jest pewnie inwestycja, która była bardzo duża i pod względem czasu, i pod względem finansowym i tak dalej, ale to jest robienie ruchu nie na dziennikarstwie, a właśnie na tej stronie technicznej i to jest coś, co mogło mnie trochę frustrować, trochę mnie frustrowało w zasadzie, no ale tak to dzisiaj wygląda i I wydaje mi się, że w związku z tym podjąłem też dobrą decyzję, że raczej skręciłem w kierunku publicystyki, która jest no, publicystyką, tak powiedzmy, mówioną najogólniej.
Dokładnie tak, no dziennikarstwo pisane głównie straciło na tym, że po prostu teksty pod SEO, teksty pod tą analitykę Google'a zaczęły już być właściwie na porządku dziennym. Mam wrażenie, że jak teraz jakieś redakcje mające swoją stronę internetową wstawiają na przykład jakieś ogłoszenia, jakieś rekrutacje, to tam jest nawet już jasno napisane, już się nawet z tym nie kryją, że trzeba po prostu pisać te teksty pod SEO, pod analitykę i od tego chyba nie uciekniemy.
No tak, to jest, wiesz, taki pseudo-working tak naprawdę, a mniej dziennikarstwo i oczywiście my na Weszło za sprawą takiego działu Suche Info też to zaczęliśmy robić i to rzeczywiście przynosi bardzo duże efekty, no bo ludzie częściej nie chcą przeczytać jakiejś dużej analizy czy dużego wywiadu, reportażu i tak dalej. Interesuje ich szybka informacja, co, kto, gdzie, po co i tak dalej. I to rzeczywiście przynosi efekt, ale to jest coś, z czym ja nie do końca się utożsamiałem.
Dokładnie tak. W wywiadzie po raz kolejny się do tego odniosę dla kanału Futbolowie, bo to jest taki naprawdę obszerny wywiad. Swoją drogą polecam i pozdrawiam twórcę, bo bardzo dobry moim zdaniem zrobił. No to wspomniał Pan tam, że nie ma Pan jakiejś takiej wymarzonej postaci, z którą by Pan chciał zrobić wywiad. Jednak ja bym trochę to rozszerzył, bo szlaki, jak chodzi o takie wywiady z legendarnymi postaciami ze świata futbolu, przetarł w Canal Plus Tomasz Ćwiąkała swoim cyklem The Legends, więc te drzwi są otwarte i myślę, że na przykład to by było naprawdę ciekawe i chciałbym zapytać, czy chciałby Pan może w przyszłości robić jakieś takie wywiady dla Canal Plusa, takie z naprawdę legendarnymi postaciami, bądź nawet po prostu ogromnymi postaciami, no bo to jest jednak to przejście z Weszło do Canal Plus, myślę, że to Panu spokojnie umożliwia, bo no jednak sieć kontaktów Canal Plusa jest naprawdę, naprawdę ogromna.
Nie, wiesz, to wbrew pozorom, ja wiem, ile Tomka Ćwiąkałę kosztowało i kosztuje sprowadzenie każdej takiej legendy, to naprawdę są setki gdzieś tam wysłanych wiadomości, regularnie jesteś olewany, bo te wielkie gwiazdy, ci świetni byli piłkarze, często słysząc Polska, no to po prostu mówią nie dziękuję albo po prostu nie odpisują, także tutaj duży szacunek dla Tomka, że tak wiele świetnych wywiadów zrobił, ale jeśli o mnie chodzi, to nie jest moją ambicją. Ja raczej, jeśli już, to pewnie jakieś historie wyciągnięte z Ekstraklasy, bo to jest coś, czym chcę się przede wszystkim zajmować, ale lepszy chyba jestem w tych bieżących rzeczach niż niż w grzebaniu gdzieś tam w dalszej czy bliższej historii.
No to jeszcze a propos Ekstraklasy, no to występuje Pan w programie Liga Gra na YouTubie Canal Plus i naprawdę chciałbym zapytać, czy ten program utrzyma się do następnego sezonu, czy są jakieś plany, by go może jakoś zmienić? Bo on się pojawiał co kolejkę Ekstraklasy i on będzie prowadzony jeszcze w przyszłym sezonie?
To znaczy nie wiem tak naprawdę, bo on został odpalony już po ostatniej przerwie na kadrę tej marcowej i daliśmy sobie te kilka odcinków na to, żeby zobaczyć, czy jest w ogóle tutaj jakiś potencjał, czy co możemy zrobić, co ewentualnie powinniśmy zrobić inaczej i pewnie się, nie wiem, za 2-3 tygodnie spotkamy i pogadamy na temat tego, jak to wyglądało. Ja mam tak osobiście pewien problem z tym programem polegający na tym, że tak jak nigdy nie jestem zadowolony z tego, co robię i to nie jest tylko taki tekst, żeby ci to teraz nie powiedzieć, tylko rzeczywiście tak jest. Mógłbyś, nie wiem, mojej żony spytać, czy kiedykolwiek byłem zadowolony z tego, co robiłem. Tak ten program mi się podoba, w sensie, że uważam, że to jest dobra produkcja, tak po prostu i w związku z tym chciałbym, żeby to trafiło do nieco szerszego grona odbiorców, bo jeśli chodzi o wyniki tego programu, no to byliśmy moim zdaniem tak powyżej granicy wstydu, a poniżej granicy, która sprawia, że robienie takiego programu jest opłacalne, bo tam było pomiędzy 10 a 18 tysięcy mniej więcej. I z jednej strony może po prostu potrzeba czasu, żeby mocniej się przebić do świadomości widza. Z drugiej strony mam takie poczucie, że tych programów o Ekstraklasie w różnych mediach jest tak dużo. Ja to nawet kiedyś liczyłem i moim zdaniem jesteśmy chyba 13. programem o Ekstraklasie albo coś takiego, że tutaj już naprawdę trudno się przebić z czymś nowym, nawet jeśli to jest ok pod względem treści, no to nie jest to łatwe zadanie. Myślę, że poniekąd trochę nas ogranicza ta pora emisji, która jest, jak sobie spojrzysz na wszystkie media w Polsce, to te poniedziałkowe poranki, czas do południa, to jest rzecz najmocniej obładowana różnej maści programami. I my zdecydowaliśmy się pełną świadomością tego, że wystartujemy poniekąd w tym paśmie. No i okazało się, że tutaj możemy być konkurencyjni dla programów, które są w tym samym czasie, nie wiem, na Meczykach, nawet na kanale sportowym. Przy czym to nie są programy o Ekstraklasie, to raczej programy o Polakach za granicą, ale Znowu, pewnie im troszeczkę zabieramy widowni, ale też nie na tyle, żebyśmy sami byli z tego zadowoleni. Pewnie najfajniej byłoby robić taki program po poniedziałkowym meczu, żeby sobie go na gorąco omówić i ewentualnie wrócić do wydarzeń z kolejki, no ale wiadomo, tutaj jesteśmy ograniczeni przez to, że jest Ekstraklasa po godzinach i siłą rzeczy nie zrobimy w tym samym czasie jednego programu, no bo po pierwsze bez sensu robić sobie konkurencję, po drugie no jest to jedno, te programy są robione z tego samego studia i to nawet logistycznie byłoby to trudno zrobić. Także zobaczymy, czy utrzyma się w takiej formie, może popracujemy też nad jakimś innym terminem, może po prostu przeniesiemy go na piątek i to będzie program zapowiedziowy, a nie podsumowujący kolejkę Ekstraklasy. Chciałbym, żeby został, bo ja się całkiem dobrze bawię w trakcie tego programu i po prostu uważam, że ten program jest całkiem wartościowy, mianowicie jest w tym wszystkim jakiś taki luzik, a poza tym mamy jakąś przewagę polegającą na tym, że możemy pokazywać obrazki z meczów. Często proszę chłopaków o zrobienie jakiejś kompilacji, czy o wyciągnięcie jakiejś akcji, żeby coś pokazać i jest to pewna przewaga, no ale też nic na siłę. Jeśli to jakoś nie ruszy, no to pewnie pomyślimy nad czymś innym.
Mhm. Pan przyszedł do Canal Plus prawie w tym samym czasie co Filip Kapica z Eleven Sports i pan Daniel Mazur z Meczyków. I tak wypowiadając się za tą trójkę, w imieniu tej trójki, zostaliście dobrze przyjęci w tej redakcji, bo no, dla pana to był przełom, dla tych dwóch pozostałych też to był przełom w przygodzie z dziennikarstwem. Czy wy zostaliście po prostu dobrze przyjęci? Czy byś ocenił to tak, że było od razu pomoc i tak dalej, jakieś wskazówki, jak to wyglądało?
Znaczy może powiem na początku, że ten nasz dział jest trochę szerszy, to nie tylko my, nasza trójka, ale też Kuba Jeleński, Tomek Witas, Michał Gaca, Piotr Nowak, Karol Szumlicz nam bardzo dużo pomaga, który zajmuje się w Canal Plusie socjalami. Także tych osób jest trochę więcej. Znaczy może jeszcze inaczej, nie chcę mówić za całą trójkę, bo też no, nie wypada, żebym to po prostu robił. Myślę, że jeśli chodzi o mnie, no to było wszystko w porządku. Wiadomo, że może na początku trochę się niecierpliwiłem, że tak się to wszystko wolno toczy, ale to też trzeba pamiętać o tym, że Canal Plus jest naprawdę dużą firmą, jest w zasadzie korporacją i w związku z tym, że jest tą korporacją, no to ma jakieś tam wypracowane wcześniej sposoby na to, żeby nowych pracowników wprowadzać, jakieś procedury i tak dalej i po prostu Gdy się trochę niecierpliwiłem, no to słyszałem, że pewne rzeczy po prostu muszą nieco, nieco potrwać i okej, cieszę się, że to już jest za mną. Nie chciałbym jeszcze raz przez taki początek przechodzić, no ale teraz już działamy. Jeśli chodzi o moich nowych kolegów, no to wszyscy są dla mnie bardzo życzliwi, szczególnie komentatorzy, z którymi mam okazję pracować, bo no nie ukrywam, że komentowanie meczów to dla mnie duże wyzwanie, gdyż robię to nie dzięki swoim wspaniałym warunkom, tylko bardziej wbrew tym warunkom, które posiadam. W związku z tym duży jest stres, ale ten stres jest też trochę mniejszy, gdy bardziej doświadczeni koledzy czasami prowadzą mnie wręcz za rękę, a czasami po prostu bardzo mocno pomagają w tym, żeby sobie z tym wyzwaniem poradzić.
Dobrze, tak więc to by było już na tyle w dzisiejszej rozmowie. Ja Ci bardzo dziękuję za to, że Pan tutaj przybył, za to, że Pan ze mną porozmawiał.
To znaczy, wiesz, ja na kanapie w domu wygodnie, także <laughs> nie miałem daleko.
No to właśnie, no właśnie. Dziękuję i to by było na tyle. Cześć!